Witam Was serdecznie. Dzisiaj zapraszam na taki mix zdrapek za 45 zł, a przygotowałam sobie moje 77, białe złoto, szalone zakupy i brylanty. Jeżeli jesteście ciekawi, jaki będzie wynik, to zapraszam do oglądania. Zacznę od zdrapki moje 77. Może sprawdźmy najpierw bonus. Jest tu słońce, a powinna być gwiazda, także w bonusie nie ma wygranej. Wygrywające liczby <clears throat> 32, 2, 24, 26. Moje liczby 4, 6, 3, 11, 31, 29, 27, 8, 22 i 13. Czyli ta zdrapka jest pusta. Następnie mamy białe złoto. 16, 17, 27, 32. Moje liczby 30, 2, 33, 25, 15, 9, 14, 18, 8 i 3. Teraz czas na szalone zakupy. Bonus 1 mamy świnkę i bonus 2 plik. Wygrywające liczby 17, 22, 36, 14. Moje liczby 37, 16, 21, 28, 20, 19, 33, 1, 35 i 38, czyli ta zdrapka jest przegrana. Pora zatem na brylanty. Mam nadzieję, że coś tu będzie fajnego. Zobaczmy. Safe, lustro, podkowa, dzwonek, moneta, brylant, zegarek, prezent, prezent, róża, perła, tron, świnka, trofeum, świnka, portfel, lustro, czekolada, torba, róża, szminka, szminka, trofeum, tron, okulary, okulary, naszyjnik, Perła, kapelusz, kufer, bransoletka, podkowa, worek, okulary, torba, naszyjnik, dzwonek, róża, torba, lustro, kolczyk, złoto, kufer, korona, pierścionek, perfumy, moneta, prezent, kapelusz, garnek, garnek, o, garnek, czyli jest jakaś wygrana, worek, worek, świnka, klucz, klucz, naszyjnik, pierścionek, kolczyk, szminka, sejf, trofeum i zegarek. Sprawdźmy bonus, a tu jest księżyc. Także wróćmy do tej wygranej. Mamy tutaj trzy garnki, które dały mi 30 zł. Także jest zwrot. Dobre i to. Także cieszę się, że przynajmniej jest ten zwrot w tej zdrapce najdroższej. Także na wydane dzisiaj 45 zł. Te małe niestety przegrały, ale brylanty dały mi zwrot. Także 30 zł się zwróciło. Dziękuję serdecznie za oglądanie i pozdrawiam. Pa!